Ile wydaliście najwięcej pieniędzy na to, by być lepszym w grze wideo? Czy to jest pay to win, czy to nie jest pay to win, nieważne. Czy w ogóle kiedykolwiek wydaliście? Pytam się dlatego, bo właśnie natknąłem się na skład, w którym pierwsza piątka to w zasadzie najdroższe karty w całym N B A dwa K dwadzieścia pięć. Victor Wembanyama? Ponad dwa miliony M T. Julius Erving? Nie wiem, może z półtorej. Hakeem Olajuwon milion. Paul George? Może niewiele mniej. A Shai Gilgeous-Alexander to w zasadzie karta, którą trzeba było wydać naprawdę bardzo dużo prawdziwych pieniędzy, bo inaczej nie dało się go zdobyć. I jakby tego było mało, to jest tylko pierwsza piątka. Za chwilę wam pokażę, jaki graczy typ miał na rezerwie. No ale tak właśnie wygląda życie w najnowszym dwa K. Ja os-, ja osobiście jestem orędownikiem tego, że w tę grę da się grać i da się nawet wygrywać, da się być dobrym bez wydawania ani złotówki. Ja nie wydałem ani złotówki. Przy-, przy-, przysięgam, że nie wydałem nic oprócz oczywiście kupienia, em, całej gry. Ale to, co gość ma tutaj na boisku, mnie to osobiście przeraża. Nie liczyłem sobie tego dokładnie szczegółowo, ale myślę, że na spokojnie mógłby wydać coś w okolicach pięciu tysięcy złotych, tysiąca dwustu dolarów, coś koło tego, jeśli nie więcej, bo oczywiście mówimy o kartach, których tak po prostu nie da się kupić. To nie jest player market, tylko to są karty, które trzeba sobie wydropić z paczek, więc najpierw gość musiał wydać fortunę na paczki, żeby albo te karty wydropić, albo wydropić inne, żeby sprzedać je, żeby zarobić dużo M T, a później z aukcji kupić sobie te karty, które też są tam potwornie drogie. No i tak to właśnie wygląda, że później z takimi ludźmi, którzy wydają mnóstwo prawdziwych pieniędzy na to, by mieć jak najprostszą drogę do zwyciężania w dwa K, natykasz się na przykład w pierwszej lidze w trybie Showdown. Ja po prostu chcę sobie pogrindować zwy-, zwycięstwa. Przysięgam, nie zależy mi na tym, żeby być najlepszym graczem w dwa K, bo nigdy nim nie byłem i nigdy nim nie będę. Ale chciałbym wygrywać mecze w miarę spokojny sposób, żeby zdobywać kolejne nagrody, żeby nie tylko zaliczać te siedem, czy piętnaście, czy dwadzieścia winów tygodniowo, ale też po to, aby tam odblokować sobie nagrody jakieś specjalne za na przykład, y, tam jest za piętnaście, za sześćdziesiąt winów, za sto dwadzieścia winów. Do stu dwudziestu pewnie nawet w tym, w tym sezonie nie dotrę, ale chcę sobie te sześćdziesiąt zwycięstw sobie zrobić, e, bo wtedy tam jakieś tam fajne karty, jakaś chyba paczka nawet dziewięćdziesiąt plus jest do zgarnięcia, więc zawsze coś. No ale dobra, pamiętajcie, obojętnie z kim byśmy nie grali, jak bardzo przeciwnik by nie był trudny, jak bardzo nie miałby większych szans i w ogóle, trzeba zawsze próbować dać z siebie wszystko. Więc gramy, po prostu gramy. siedem do pięciu, pick and fade i mój diamentowy Rudy LaRusso. Tak jest, trafił za trzy i już prowadzimy dziesięć do pięciu, dziesięć do siedmiu, bo już przeciwnik przed chwilą zdobył punkty. Nie pokazuję wam oczywiście wszystkich akcji, bo po co? E, ja tutaj staram się grać jak najprościej, jak, na, jak najbardziej tak... Um, nie kombinuję, żeby być fancy, nie kombinuję, żeby to była ładna koszykówka, tylko zależy mi na tym, aby po prostu wygrać, albo przynajmniej spróbować wygrać, bo prawda jest taka, że kiedy masz przeciwko Pink Diamond Hakima Olajuwona na czwórce, <laughs> na czwórce, nawet nie na centrze, to każdy jeden drobny błąd jest wykorzystywany wtedy y, przez, przez twojego przeciwnika na twoją niekorzyść. Więc kombinujemy. Na szczęście na samym początku trafiłem tutaj te trójeczki. Przed chwilą mój diamentowy Miles Turner zdobył te punkty. Hakim kontra mój Rudy LaRusso pod koszem. Niestety to już jest spory mismatch, więc nie udało się tego przykryć. Dejounte Murray, mój diamentowy. Odrzucam do Rudiego LaRusso i jest teraz ścięcie do T-Maca. Oczywiście, że tak. T-Mac wyprzedza, wyprzedza Juliusa Ervinga i są punkty. Końcówka pierwszej kwarty i niepotrzebnie wyskoczyłem. Zagrał pick and fade'a z Wiktorem Wembanyamą i przegrywamy, wygrywamy trzema. Tylko trzema. Jest już tutaj na, na boisku moja rezerwa. Tyrese Haliburton, nagroda za czterdziesty poziom drugiego sezonu. <laughs> Tak jest, to jest ta cieszynka, jesteś dla mnie za mały. Tutaj oczywiście Pink Diamond Shai. Oj, powiem wam, powiem wam, że naprawdę łapię się za głowę, jak widzę ludzi, którzy posiadają takie karty. Jak, jak wy żeście to zrobili? Nie będę oceniał, kto na co wydaje pieniądze, ale, ale jak wyście, jak ty żeś to... Dobra, lecimy dalej. Prowadzimy wciąż dwadzieścia dwa do czternastu. Tyle dobrego, że przeciwnik nie gra aż takiej przekombinowanej koszykówki i nawet udaje mi się to czasami przykryć. Diamentowy Julius Randle teraz przy piłce. To jest karta, którą zgarnąłem za pięć winów z rzędu w Triple Threat e, Parku. Fajnie, że czasem takie nagrody są do zgarnięcia i ten Julius Randle może nie jest to jakiś, jakaś niesamowita karta, ale z całą pewnością jest lepszy niż wcześniej gościa, którego posiadałem, e, ametystowy Jerry Lucas. dwadzieścia pięć do szesnastu, Julius Erving próbuje wyprzedzić Douga Christie. Doug Christie to jest w ogóle diamentowy Doug Christie, to jest karta, którą zgarnąłem za bodajże, nie wiem, King of the Court albo coś innego z Hidden Gemsów. I się strasznie jarałem, bo wziąłem go do składu, sprzedałem mojego diamentowego Raja Bella i ten Doug Christie, patrzcie, jak mu trója siedzi. Może jest troszkę niski, ale trafia te trójki, ma świetny defense, a chwilę później okazało się, że ten Doug Christie wleciał do paczek w kolekcji bodajże Lightning Strike. Więc nie nacieszyłem się za długo tym, że mam ukryty klejnot w składzie, bo już teraz y, tę Douga Christie można sobie bez problemu dorwać z aukcji. Już, już nie jesteś wyjątkowy, Doug. Dobrze, to teraz zróbmy sobie przerwę, bo już wiadomo, jak wygląda cały skład mojego przeciwnika. Oprócz tej kosmicznej pierwszej piątki, zauważcie, że ma na rezerwie na, na jedynce Dwayna Wade'a, który kosztuje, nie wiem, z trzysta, trzysta pięćdziesiąt tysięcy. T-Mac, nagroda za pierwszy sezon. Jaime Jaquez junior, no to oczywiście to jest jedna z lepszych, najfajniejszych nagród, jakie można było zdobyć podczas eventu halloweenowego. Kentavious Caldwell-Pope, a to wiecie, po prostu za dominację, ale na frontcourcie ma Giannisa Antetokounmpo oraz Kareema Abdul-Jabbara. To wciąż są bardzo drogie i bardzo przekokszone karty. Także całkiem ładny skład, mój drogi, naprawdę. Jesteśmy w drugiej połowie, trzydzieści do dziewiętnastu dla mnie. Tracy McGrady woła na zasłonę mojego Rudiego LaRusso, ale korzysta z tego, że się wbił na zasłonę i to już jest wide open droga pod kosz, autostrada, cut to basket. Ojej, ale dostał czapsko. Hame dostał od Hame.
Braterska czapa, braterski pojedynek. Tutaj prawie udało się to y, ukraść. Niestety nie wyszło. Giannis kontra Rudy LaRusso. Trzeba przyłączyć szybko e, defense. Niestety nie wyszedł. Chciałem tutaj przestealować, bo jednak y, jest spory mismatch Giannis versus Jaime Jaquez, więc stwierdziłem, że lepiej przystealować. No, nie siadło, trudno. Gramy pick and fade. Dejounte Murray za trzy punkty i to jest tylko light pressure coverage. Nieźle. Powiem wam, że ta gra jest zupełnie inna niż przy premierze. Przy premierze bardziej cisnąłem pod kosz, grałem drop stepy, ścinałem, ścinałem na wsady, po prostu starałem się grać bardziej centrem. Być może pamiętacie pierwsze klipy z tej edycji, mój rubinowy Bill, Bill Cartwright, jaki tutaj robił pogrom w strefie podkoszowej, ale teraz w momencie, kiedy już sprowadzili te wszystkie patche w stosunku do tego, żeby rzucać za trzy punkty i w ogóle, trzeba trafiać te trójki, trzeba grać pick and fade'a. E, gra pod koszem już nie jest taka O P, jak była na samym początku, ale tutaj powaliłem obronę straszną. Julius Erving miał wide open trójkę z prawego rogu. Więc tak, tak to właśnie wygląda. I po co skaczesz, mój drogi? I co z tego, co z tego, że wziąłem go na drugie tempo, skoro Julius Erving jest w zasadzie najlepszą kartą w całej grze, prawda? Miles Turner kontra Victor Wembanyama. Aj, dobra, tutaj trzeba szybko przyłączyć obronę. Dobrze to zrobiłem, tak jest. Był contest, ale co, to już jest mismatch, to już jest mismatch i ciężko było to przykryć, jak Hakeem już się przedostał pod kosz. Ale wciąż prowadzimy trzydzieści siedem do dwudziestu ośmiu, gramy izolację i to był po prostu zły, zły icon w moim wykonaniu. Źle wcisnąłem przycisk, zagrałem jakoś, nie wiem, na pamięć, pomyliłem się, cokolwiek. To już jest tylko siedem punktów przewagi, zaczyna robić się niebezpiecznie, ale zrobiła się tutaj przestrzeń pod koszem, trzeba było podążyć, podążyć ścieżką. Już bałem się, że Julius Erving zaczapuje mi tutaj T-Maca, na szczęście się tak nie, tak nie wyszło. E, udało mi się wrócić do Hakeema Olajuwona, ale to jest taki drop step, że Rudy LaRusso nie ma najmniejszych szans. Trudno. siedem punktów różnicy. Cały czas się siedem punktów różnicy. Tyrese Haliburton versus Julius Erving. Będziemy przełączać obronę. Tak jest. I udało się to w miarę przykryć, ale był faul. No weź. Dobrze przełączyłem defense i w ogóle, ale co z tego? Są dwa rzuty wolne i Hakeem Olajuwon trafia pierwszy z nich. trzydzieści dziewięć do trzydziestu trzech. Drugi oczywiście też i prowadzimy już tylko pięcioma. trzy i pół minuty do końca meczu. Julius Randle przerzuca piłkę do Thabo Sefoloshy. Niestety tutaj nic z tego nie wyszło. cztery sekundy do końca. Jest ścięcie, podanie do Kwame Browna. Tak jest, Kwame Brown, jak dostaje piłkę pod koszem, to nie boi się niczego i nikogo. Czy to będzie Hakeem, czy to będzie Victor Wembanyama. Kwame robi robotę, ale tutaj no, dałem ciała strasznie, jeśli chodzi o dobiegnięcie do trójki. Nie trafiam spod kosza. czterdzieści jeden do trzydziestu siedmiu. Paul George przy piłce.
Tutaj muszę uważać, bo będzie ścięcie. I troszkę się dałem na to nabrać. Victor Wembanyama wide open. I mamy tylko dwa punkty przewagi. Jak widzicie, no kurczę, miałem tutaj kilkanaście punktów przewagi i co z tego, skoro to nie jest wcale aż takie proste, kiedy masz przeciwko sobie tak dobre karty. Wystarczy, że zrobisz trzy błędy e, i tracisz dziesięć punktów z automatu. Tak, to właśnie niestety, o, tutaj właśnie na przykład zrobiłem przeokrutny błąd. Za bardzo chciałem uważać na to zbiegnięcie po zasłonie, a tymczasem on wbiegł sobie po prostu pod kosz. Trudno. Tyrese Haliburton jeden na jeden. Ścinam pod kosz i jest paka. Okej, mamy plus cztery. Uwaga na Juliusa Ervinga. Kryjemy, kryjemy, ale znowu Hakim bierze na plecy i tutaj, e, no, nie dobiegłem. Julius Erving trafia trójkę, czterdzieści pięć do czterdziestu czterech. Mamy ostatnią minutę i piętnaście sekund. Wide open trójka, Thabo! Thabo Sefolosha tego nie trafił. Mój ametystowy Thabo Sefolosha, bardzo dobra karta, ale niestety ta trójka, trochę wolny release, nie jest aż tak super. I tutaj też niestety nie udało się tego przykryć i przegrywamy czterdzieści sześć do czterdziestu pięciu, musimy wziąć timeout. Ajajaj, nie jest dobrze. Dejounte Murray. Będzie ścięcie, nic z tego. Rudy LaRusso jest przy piłce, mam jeszcze piętnaście sekund akcji. Jest ścięcie pod kosz, Jaime Jaquez junior i jest przynajmniej faul. Dobrze, że to jest faul, a nie na przykład czapa zza pleców. Jaime trafia pierwszy rzut. Okej. Mamy remis. Mam nadzieję, że go wszyscy zgarnęliście za ten event halloweenowy, bo był, był do zgarnięcia praktycznie za free. O nie, ale nie trafił drugiego wolnego. No dobra. Mamy remis. Julius. Julius jest odpalony, więc musimy bardzo uważać. Prawie był przechwyt i piłka na out, ale nie dla nas. Tracy wybił piłkę, ale stanął tam gdzieś na aucie, więc niestety nie mamy, te, nie mamy tej piłki. dwadzieścia pięć sekund do końca meczu i mamy remis. Trzeba, trzeba uważać na Juliusa. Tak jest, doskoczyłem. Doskoczyłem, co prawda i tak coverage był open. Niestety ten system kontestu w tej edycji jest spartolony, ale mamy kontratak i Rudy LaRusso zdobywa te punkty spod kosza. dziesięć sekund do końca, czterdzieści osiem do czterdziestu sześciu i teraz najważniejsze, żeby nikt nie trafił trójki, ani w ogóle nawet nie wbiegł pod kosz. Udało się przykryć drogę pod koszem i ostatnie sekundy, wyskoczyłem ciut za wcześnie i Julius Erving pod presją oddaje rzut, nie trafia. Słuchajcie, moi drodzy, wygrywamy czterdzieści osiem do czterdziestu sześciu ze składem, który kosztował fortunę. Nie wiem, pięć, ja obstawiam pięć tysięcy złotych. Dajcie znać, ile według was ten skład mógł, mógł kosztować. Według mnie to jest właśnie tyle. A teraz przenosiny do lekkiej przyszłości, bo w ostatni weekend udało mi się dobić do dziesięciu procent najlepszych graczy w King of the Court. E, zdobyłem tysiąc siedemdziesiąt siedem punktów, aby być w top dziesięć procent trzeba było zgarnąć te niecałe osiemset. E, I powiem wam szczerze, ten tryb, ten tryb jest Wyniszczający. Dosłownie e, zagrałem dziesięć meczów, przegrałem dwa z nich, e, już nawet trzeciego nie grałem, bo i tak żadnej różnicy by mi to nie sprawiło, do tego top jeden procent bym się bankowo nie dostał, do top pięćdziesiąt procent z kolei bym już nie spadł, ale powiem wam, zagrać dziesięć meczów w przeciągu trzech i pół godziny, z czego każdy mecz jest na pełnym skupieniu, na pełnej werwie, e, na pełnym, kurczę, spoceniu, cokolwiek, to było wyniszczające. Dwa ostatnie mecze grałem w taki sposób, że przysięgam, bolała mnie głowa. I ja nie wiem, czy to jest dobre. Ja naprawdę nie wiem, czy to jest dobre dla mojego organizmu. Eee, I zastanawiam się, czy dalej będę tego King of the Court grać w przyszłości. No ale cieszę się póki co, że zgarnąłem tego top dziesięć procent, więc w nagrodę otrzymałem diamenta, w nagrodę otrzymałem paczkę Hidden Gems z overallem co najmniej dziewięćdziesiąt dwa i teraz sobie tę paczkę otwórzmy i sprawdźmy, czy warto było sobotni wieczór poświęcać na to grindowanie i, yy, i ból głowy. Konferencja Wschodnia, post fade osiemdziesiąt siedem, więc bankowo jest to gracz podkoszowy, power forward z Nets, myślałem, że to jest Kenyon Martin, a tymczasem jest to Yi Yan Lian z New Jersey Nets. Hidden Gems, overall dziewięćdziesiąt trzy i powiem wam szczerze, jak ja zobaczyłem tę paczkę, tę kartę i w ogóle, bo ja pamiętam tego gracza e, i domyślałem się, wow, ale świetnie, zgarnąłem właśnie Wiktora Wembanyamę z Biedronki, nie? Gość miał rzut, jest bardzo wysoki, e, z mobilnością wiadomo, nie jest jakoś tak super, ale skoro to jest karta diamentowa, to na pewno jest bardzo dobra, prawda? I tak sobie pomyślałem, że kurczę, chyba było warto, chyba naprawdę było warto grać, walczyć o tego zawodnika. E, być może ta karta wleci za mojego Juliusa Randla na rezerwę, a po czym zobaczyłem jego ratingi. Defensywa osiemdziesiąt pięć. Okej. Rzut za trzy osiemdziesiąt. Dobrze, ale dobrze wiecie, że na tym etapie gry to już nie jest super. Driving dunk siedemdziesiąt pięć, interior osiemdziesiąt cztery, zbiórki na osiemdziesiąt cztery, szybkość sześćdziesiąt siedem. No, jeśli chodzi o budget, tylko dwa na hofie, dziesięć na złocie, pięć na srebrze. Nie ma żadnego on-ball menace, nie ma żadnego paint patrolera, nie ma challengera, no generalnie nie ma żadnego dobrego defensywnego badge'a, więc trzeba byłoby w tę kartę włożyć naprawdę jeszcze z kilkadziesiąt tysięcy M T. Ale najbardziej żałuję tego, że są tylko dwa hofy i te dwa badge Hall of Fame to szczerze mówiąc to jest gówno. Wszedłem sobie też na trening, żeby sobie trochę tą kartą porzucać i przyznam szczerze, że release jest całkiem przyjemny, jest dość szybki, dość naturalny, wiadomo, że trzeba jeszcze, wiadomo, się troszkę nauczyć rzucać z tym również ze sticka, ale podsumowując, karta jest dobra i wydaje się dobra, ale jak spojrzymy na ratingi oraz badge, to jednak trochę zawód, troszkę, troszkę jednak zawód. I zastanawiam się, czy to nie jest taka kwestia, że dwa K stwierdził, skoro budowa i wzrost tej karty jest na takim bardzo konkretnym poziomie, tym bardziej, że można nią grać nie tylko na centrze, ale też na czwórce, to w takim razie dajmy mu po prostu gorsze atrybuty i gorsze badge, bo inaczej ta karta mogłaby być O P.
No nic, zobaczymy. Przetestuję sobie tę kartę później gdzieś tam w trybach online i sprawdzę, czy faktycznie ten wzrost, ten rzut, czy to w zupełności wystarcza, czy może okazać się, że jest to po prostu Rubin w przebraniu. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas oglądając ten materiał. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!